Cześć, witajcie w ostatnim filmie wrześniowym, bo już mamy trzydziesty dzień września, więc no cóż, jutro już y, trzeba kontynuować <laughs> naukę. E, także dzisiaj przychodzę do Was z takim dziwnym, podwójnym filmem z haulem i z projektem Denko. Wiem, że to się nie ima, ale e, chociaż może troszkę się ima, bo w sumie projekt Denko, zakupy, tylko że te, te to, to Denko jest pielęgnacyjne, a zakupy są niepielęgnacyjne. No ale dobra, już może zacznę od tego haulu, on jest naprawdę niewielki i tak, kupiłam sobie, jak już Wam mówiłam, kupiłam sobie dwie szczotki, te podróby Tangle Teezera. Jedna jest zapakowana, to jest dla mojego chłopaka, a to jest moja. I od razu widać, że to, że to jest jednak podróbka, bo no jest bardziej lichy, lichy ten plastik, jest jakaś taka bardziej drapiąca, no ale daje radę. W sumie całkiem podobnie się zachowuje, jeżeli no, Wam szkoda czterdzieści złotych na Tangle Teezera oryginalnego, to y, można się poratować, chociaż ja uważam, że mm, Tangle Teezer oryginalny jednak jest lepszy, ten mi się wydaje taki troszkę, no nie do końca, ale y, no chciałam mieć coś do torebki, a jednak szkoda mi Tangle Teezera mojego za trzydzieści siedem złotych wrzucać do torebki tak bez opakowania, no a takie coś za pięć złotych to jednak no nie ma co się oszukiwać, nawet nie jest za bardzo szkoda. E, więc to. Kupiłam sobie też z eBaya y, pędzel, taką y, podróbkę Real Techniques, tylko że y, on jest taki mniejszy niż ten Real Techniques, bo jak widzicie, on tutaj ma taką główkę, a te Real Techniques chyba mają taką jak to mniej więcej, czyli wydaje mi się, że większą. Um, odpada mi to, czy jeszcze nie odpada, ale mi się tak chwieje to czarne, więc będę musiała sobie to chyba oderwać i przykleić, bo no, chińskie w końcu, nie? I pędzel jest fajny, jest mięciutki, znaczy na razie go jeszcze nie używałam, tylko go tak po prostu maziam, miziam i dotykam. I, i powiem Wam, że naprawdę wydaje się bardzo, bardzo fajny. Będę go używać chyba do różu, tak myślę, albo do bronzera. Z tym, że no wkurza mnie to coś, to takie, bo to naprawdę ja czuję, że mi lata ten pędzel. E, no dobra, ale będę musiała to przykleić i tyle. I tak jak chyba już Wam mówiłam, że chcę kupić sobie paletkę Vintage Romance ze Sleeka i jest moja, oczywiście, że jest moja, jak żeby <laughs> inaczej. Robiłam zamówienie grupowe z dziewczynami na, w drogerii internetowej Cocolita. Robiliśmy naprawdę bardzo duże zamówienie. Już częściowo dziewczyny zostały obdarowane swoimi rzeczami, część jeszcze do mnie musi się zgłosić po to. No ale paletka jest piękna, naprawdę. Mi się bardzo podoba, tylko że jeszcze jest nieśmigana, ani razu jej nie użyłam. Pewnie i tak już ją wszyscy, wszystkie widziałyście, bo no cóż, yy, cały czas coś o niej słychać. Mam nadzieję, że w ogóle widać te kolory, bo yy, wydaje mi się, że film trochę taki ciemny jest, no ale... No ale trudno. Ważne, że mam kartę kupioną S D nową, bo ogólnie tymi ustawieniami aparatu to ja się za bardzo nie przejmuję, a potem filmie mam ciemne, no ale dobra.
Who cares? I mam, kupiłam sobie też kredkę z Elfa białą na linię wodną, ale jest tragiczna. W sumie jedna wielka masakra ta kredka jest, bo ona jest perłowa, ale to dobra, mniejsza, gdyby ona jeszcze rysowała na tej linii wodnej, ale nie. I tutaj ona wygląda tak, ale na linii wodnej to w ogóle się nie da z nią nic zrobić, chyba że malujemy, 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 piętnaście minut minęło, o, coś widać białego, także wow. I dostałam taką próbkę, tester cieni M U A. To jest Trio Eyeshadow i to jest Theatrics. Wersja, tam są jakieś takie różne, nie znam ich. No i ogólnie cienie, hmm, one wam wyskoczą, więc ja po prostu pokazuję tak. To był jeden testerek na całą paczkę, więc zachowałam go dla siebie. Zresztą kolory tych cieni to są takie bardzo, bardzo y, drobinkowe, a jednak jest mało ludzi, którzy lubią drobinkowe cienie. Wygląda, y, słocze wyglądają tak, tylko że one są bardzo, bardzo y, delikatne, kiedy sobie przejedziemy. Jak widać, będę musiała się tymi cieniami pobawić i zobaczyć, czy one w ogóle są czegokolwiek warte. No ale no dobra, jakiś tam gratisik był, więc sobie go wykorzystam. I to jest cały mój haul. Jak widać, no głównie kolorówka i jakieś tam rzeczy takie jedna i takie urodowe, no po prostu pędzel i, i szczotka. No i teraz przechodzę do projektu Denko. Projekt Denko jest nieduży jak na mnie, więc szybko to przeleci. Zaczynam od rzeczy, które jeszcze nie zużyłam, bo została mi naprawdę na jedno zużycie i to jest Original Source Chocolate and Orange. I tak, ja uwielbiam ten zapach, po prostu delicję, mniam, mniam, ale yy, tak. Wiem, że dużo osób mówi, że te żele są niewydajne. A tam, a tam ciul. U mnie to jest wydajne, ja to dwa, dwa miesiące chyba mam i naprawdę używałam ostatnio naprawdę non stop właściwie, kiedy byłam w domu. To używałam tylko tego żelu, żeby go wykończyć, no i był, i był, i był. I teraz mi stało na, na ostatnie zużycie, no i tyle, ale naprawdę miałam go długo, więc jeżeli komuś starczy na dwa tygodnie, to nie wiem, ile tego na siebie leję. I drugi żel to jest Fruit Kiss i to jest z Biedronki, one tam były na, na lato takie puszczone edycja. E, tutaj widać jeszcze e, taka kropelka mi została, ale ogólnie żel bardzo gęsty, świetna konsystencja, ale akurat tego wydajność tragedia jak dla mnie. Nie wiem, czy mi się ta konsystencja spodobała, że tak na siebie go lałam, czy po prostu on jest niewydajny. trzysta mililitrów, a chyba w miesiąc poszedł, więc jak dla mnie to bardzo dużo. Zapach średni, taki cierpko, cierpko yy, rześki. Yy, no na lato okej, ale ogólnie bym się nie skusiła na ten żel drugi raz, chyba że ze względu na konsystencję, albo gdyby wprowadzili inne zapachy.
Marion, koncentrat antycelulitowy, to już mówiłam o nim w recenzji, w recenzji Shiny Boxa, no niezbyt fajny produkt i nie polecam. Balea, odżywka do włosów blond. Ja ją kupiłam razem z szamponem, ona ma dwieście mililitrów, a szampon ma bodajże dwieście pięćdziesiąt. I jak szampon jest wydajny, to to niezbyt. Nie wiem, czy to chodzi o tę wersję po prostu do włosów blond, bo ona była <laughs> bardzo, bardzo rzadka. Właśnie była taka rzadka i, i szybko się, szybko się zużywała. Ja jej nie użyłam dużo razy, myślę, że tak około dziesięć, max dwadzieścia razy. I, i to było tak, że jest to odżywka taka na szybko, po prostu jeżeli chcemy sobie czymś włosy w ogóle pokryć, żeby one były gładsze, bardziej troszkę nawilżone, żeby ogólnie... Ja na przykład nie wyobrażam sobie nie nałożyć odżywki przy moich włosach, no bo one potem takie końcówki mają suche i niefajne, więc ja muszę coś mieć. A ta odżywka była fajna właśnie taka na szybko, jeżeli nie mamy czasu nosić na głowie maski. Alterra, krem do rąk, granat i aloes. Bardzo fajny krem, ja go używałam i do rąk, i do stóp, ponieważ jest bardzo, bardzo gęsty i, i nadawał się po prostu do tego. Ładnie pachniał, ładnie nawilżał i, i był też niedrogi, fajny skład. Ja ogólnie bardzo, bardzo lubię Alterrę i Alverde. I tak poza tym to, mm, to jest chyba jeden z niewielu produktów, które możemy dostać tak normalnie w drogeriach z certyfikatem B D I H. Wiem, że jeszcze peelingi Alterry je mają, ale tak ogólnie fajnie, jeszcze Khadi mają ten certyfikat. I dobrze, jak już powiedziałam K, nie Khadi, powiedziałam Alverde, to już skończę Alverde i to jest ten duet, o którym mówiłam Wam w, w recenzji produktów z D M. I tak, szampon bardzo fajny, chętnie do niego wrócę kiedyś może. No, ja ogólnie Alterrę i Alverde lubię, jeżeli chodzi o szampony, mi naprawdę odpowiadają. Natomiast odżywka. Mówiłam, że mam co do niej wątpliwości, czy ona działa, czy nie działa, czy jest przeciętna. Jeżeli chodzi o nałożenie na krótko, to jest dosyć słaba. Teraz właśnie wyrażam swoją pełną opinię po zużyciu jej. Jest dosyć słaba, ale jeżeli ją nosimy na głowie tam czterdzieści minut, godzinę, to naprawdę jest o wiele, wiele lepsza, więc stosowałam ją jako maskę i była naprawdę niezła, chociaż raczej wątpię, żebym do niej wróciła. Nie jest to do końca mój typ produktu, wolę coś innego, ale ogólnie jeżeli chodzi na moich włosach przy dłuższym noszeniu, to naprawdę była ok. Um, Bourjois Healthy Balance y, puder. Ja już tutaj mam samą resztkę, w sumie już takie, wiecie, jakieś tam y, poboczniaki, więc już tego nie zużywam. Y, puder całkiem był fajny, y, fajnie pachniał tak słodko, tak troszkę owocowo. Ja mam numer pięćdziesiąt dwa i on był taki dosyć żółty, więc do jasnych karnacji zdecydowanie się nie nada moim zdaniem. Y, no i co mogę o nim powiedzieć? Matowił, chociaż ja potem teraz mam dosyć mocne problemy z przetłuszczaniem się skóry, więc już mi mało co daje radę, więc po prostu go zużyłam jako taki puder, który po prostu przyklepie makijaż i troszkę zmatuje, no i tyle.
Lubiłam go, powiem, że, że naprawdę był ok i możliwe, że kiedyś bym do niego wróciła, kiedy moja skóra się uspokoi. Olej z awokado z, ze sklepu Fitomed, ja już o nim mówiłam, to jest bardzo, bardzo dobry olej, Uży, używałam go głównie na noc jako krem i był naprawdę super, świetnie nawilżał skórę, była mięciutka, odżywiona, nawilżona, wszystko mniam mniam. Ale teraz zużyłam chyba około połowę tego oleju, żeby zrobić sobie olejek myjący do twarzy, taki do demakijażu. Notka jest na moim blogu, podlinkuję Wam na dole, jak w ogóle zrobiłam ten olejek, z czego i, i ogólnie jak wygląda. Więc ten olej już poszedł, bardzo mi się dobrze go używało, bardzo możliwe, że do niego wrócę, bo naprawdę był super i bardzo, bardzo go polubiłam. Nivea Pearly Shine to chyba <laughs> nie ma co tutaj dużo mówić. Szminki nie skończyłam, bo kurczę, to jest szminka dla małych dziewczynek, które chcą się poczuć bardziej tak dorośle i po prostu chcą sobie usta pomalować czymś. E, nawilżenie żadne, żadna pielęgnacja ust właściwie. E, chamski perłowy połysk na ustach, więc to nie jest dla mnie, więc dlatego ją wyrzucam, już mam ją od dawna, chciałam po prostu do niej wrócić e, jakoś tak, wiecie, z sentymentu, jak się było młodym, malutkim, to się takie e, coś kupowało. Dermedic Hyaluron trzy, nie, Hyaluro, Hyaluro Hydra In trzy. Krem pod oczy, e, takie maleństwo, znaczy ogólnie maleństwo, no piętnaście gram jak standardowy krem pod oczy. Ja jeszcze go nie skończyłam, ale już e, lada dzień go skończę. Delikatny taki właśnie lekki krem pod oczy, niekoniecznie, mm, znaczy na pewno nie dla osób, które mają bardzo przesuszenie, przesuszenie pod oczami, które mają zmarszczki, które nie wiadomo e, jak już mają tę skórę taką, no jednak zmęczoną, już zniszczoną. To jest taki krem dla właśnie dla do trzydziestki, myślę. Taki dosyć delikatne nawilżenie, myślę, że poleciłabym go takim nastolatkom albo jako pierwszy krem. Podobny jest trochę do tych z A A, ale ma trochę lżejszą, taką luźną konsystencję. No i ogólnie był ok. Tusz do rzęs Lovely False Lashes i to jest tusz, który bardzo polubiłam. Może nie robi jakiegoś efektu wielkiego wow, że jakieś pogrubienie czy nie wiadomo co, ale fajnie mm, rozdzielał te rzęsy, mimo że szczotę miał taką, która mnie naprawdę na początku przeraziła, bo jest taka gruba, wielka i jak moje oko. I naprawdę mnie na początku przeraziła, ale okazało się, że dawała piękny efekt, naprawdę świetnie rozdzielała rzęsy, robiła takie firanki, takie delikatne firanki, e, takie rzęsy były podkreślone, ale jednak zauważalne i mi się bardzo, bardzo ten efekt podobał, tylko jedyne jakie zastrzeżenia mam do maskar Lovely i Wibo to jest takie, że one naprawdę szybko zastygają i koło miesiąca, maksymalnie dwa i, i maskara już, już naprawdę mało co hula, a ja wolno zużywam tusze, więc mi się wydaje, że normalny tusz y, starczyłby mi na cztery pięć miesięcy, a tutaj mamy czas połowę krótszy, więc no niekoniecznie jestem na tak.
Chociaż jeżeli chodzi o efekt, to super. I ostatnia rzecz, znaczy ostatnia, może niekoniecznie ostatnia, chyba przedostatnia, to jest, nie przedostatnia, przed przedostatnia, to jest to, co Wam pokazywałam, czyli nie w swoim opakowaniu, czyli peeling z firmy Fennel, ciasteczka z czekoladą, skończyłam go, był fajny. Jeżeli szukacie słodkiego, bardzo słodkiego zapachu, takiego na zimę i dobrego zdzierania, to polecam, chociaż peeling nie jest tani, bo kosztuje chyba dwadzieścia siedem złotych albo coś koło trzydziestu, więc nie jest tani, ale bardzo fajnie mi się go używało. Krem do depilacji, skóra wrażliwa z Ziai. Ja ogólnie używam takiego czegoś do wąsa i do okolic bikini. No i ogólnie wszystkie te kremy mają napisane, że od pięciu do ośmiu minut, maksymalnie dziesięć. A tak naprawdę, jeżeli macie grube włosy, to ten czas Wam nic nie da, więc ja używam czegoś takiego na piętnaście minut i wtedy daję radę, było ok, śmierdziało jak to krem po depi- do depilacji, no ale, no ale trzeba jakoś się ugolić. I ostatnia rzecz z tego, co mi się wydaje. Tak, ostatnia rzecz to jest Sylveco brozo-, bro, brozowa. Brzozowa pomadka ochronna z betuliną i to jest taka pomadka naturalna. Była fajna, tylko że ja ogólnie nie mam problemów z ustami. I to wygląda tak, że ja bardzo rzadko używam takich produktów i ta szminka mi tak zastygła, po prostu się, przez to, że ona jest naturalna pewnie. Ona jest taka gumowa, że tragedia, w ogóle wykręcić tego się nie da, bo jest masakra, naprawdę ciężko to chodzi i jest takie gumowe, takie ciągnące i pierwszy raz widzę coś takiego, no ale to jest w końcu szminka naturalna, taka naprawdę. A firmę Sylveco bardzo lubię, no ale takie produkty nie są dla mnie, bo ja ich nie zużyję, chyba musiałabym mieć pojemność, nie wiem, zero przecinek dwa grama, <laughs> żebym to zużyła. No dobra, i to jest tyle, czyli mój haul i projekt Denko i trzymajcie się gorąco, pozdrawiam was serdecznie, pozdrawiam moje koleżanki z nowej grupy z kosmetyki. No i tyle, pa!